Witam w kanale Tapis TV. Znajdujemy się w bełchatowskim oddziale firmy Tapis. Mam na imię Marcin i zaprezentuję Państwu jeden z najciekawszych piecy duńskiego producenta firmy jydepejsen, model W200 Cubic. Jest to cała seria piecy kominkowych i tutaj mam dylemat, bo do końca nie wiem, czy to jest piec kominkowy, czy piękny kominek z metaloplastyki, zwłaszcza że rozmawiamy o modelu wiszącym na ścianie. Piece kominkowe z serii Cubic to 5 jakże różnych piecy bardzo zbliżonych formą. Pierwszy to Cubic Wall, mały wiszący piec kominkowy o prostokątnym kształcie wiszący na ścianie. Później trzy modele wolno stojące od wysokości 109, 116 i ten najbardziej popularny, najmodniejszy o wysokości 2,15. Prosta, kubistyczna forma. I piąty, o którym będę dzisiaj opowiadał, to model W200. To już nie piec kominkowy, tylko piękna zabudowa z wnęką na drewno. Prezentuję Państwu drugi etap montażu modelu W200. Pierwszy etap to zawieszenie wieszaka, zakotwiczenie go kilkoma śrubami w ścianie. I drugi etap to jest właśnie ten, gdzie zawieszamy do tego wieszaka urządzenie grzewcze. Proszę zwrócić uwagę, że cały czas wieszak ma dystans, który powoduje, że między tylnią częścią paleniska a ścianą cały czas swobodnie przepływa powietrze, powodując, że ściana się niepotrzebnie nie nagrzewa. Jest to etap przed zamontowaniem całej tej stalowej osłony. Często nasi klienci, oglądając piece kominkowe, zwłaszcza z serii Cubic i jydepejsen, próbują otworzyć drzwi i dostać się do środka i mają z tym wielki problem, ponieważ bardzo subtelnie jest ukryta klamka. Zademonstruję, gdzie, w którym miejscu jest klamka. Proszę zobaczyć, jak ona jest bardzo ładnie, subtelnie ukryta w tym elemencie ze stali szlifowanej. Teraz otworzę piec.
W ten sposób otwieramy fasadę. Oczywiście, jak przystało na piece z najwyższej półki, trzypunktowy domykacz przedniej drzwi paleniska. Wewnątrz paleniska dolna komora w całości wyłożona jest grubą warstwą żeliwa. Pod tym znajduje się ogromny popielnik, jak na taką klasę paleniska, z ruchomym rusztem. Tutaj jeszcze chcę pokazać Państwu ten ruchomy ruszt. Ta dźwignia powoduje, że mamy możliwość poruszania rusztem, wtedy popiół zsypuje nam się do paleniska, do popielnika i teraz wysunę popielnik, a więc mamy tutaj do czynienia naprawdę z obszernym popielnikiem. Z tyłu, jak zwykle w przypadku firmy jydepejsen, dopalanie spalin i od góry dwa deflektory. I teraz najważniejsza część składowa piecy kominkowych całej serii firmy jydepejsen. Urządzenie, które odpowiada za przepływ powietrza, za proces spalania, za regulację tego procesu spalania. Więcej informacji na temat tego urządzenia znajdziecie Państwo w naszym dziale aktualności, do którego serdecznie Państwa odsyłam w serwisie internetowym www.tapis.pl, ponieważ to jest opatentowane urządzenie tej firmy i dużo na ten temat tam napisaliśmy. Nie chciałbym Państwa dzisiaj tym zanudzać, tylko pokażę, żebyście Państwo usłyszeli to charakterystyczne kliknięcie. Ta część jest zamontowana od dołu. Ona fachowo nazywa się Duplik R. Proszę zagłębić się i poszukać szeroko na ten temat. Opisujemy to w naszych serwisach internetowych. Prezentuję trzeci etap montażu. Cała ta zabudowa już zawieszona w komplecie. Z lewej strony znajduje się praktyczna półka, którą można wykorzystać jako szafka na książki czy magazyn drewna. Ten kominek może też być wykorzystany, zwłaszcza jego górna część, jako ekspozycja dla nasze rodzinne pamiątki. Każdy element, każdy spaw, każde łączenie wykonane jest z ogromną dbałością. Wszystko perfekcyjnie zlicowane, niewidoczne tu są żadne połączenia, żadne spawy, szlify. Perfekcja wykonania.
Kominki z metaloplastyki, kominki wiszące to przyszłość w Polsce i chciałbym się na koniec podzielić z Państwa taką refleksją i tak troszkę poszerzyć horyzonty. Wyobrażenie kominka, jakie do tej pory panuje w Polsce, jest takie, że murujemy i budujemy kominek raz na całe życie. Niestety świat się zmienia, zmieniają się też możliwości. Kominki można wymieniać i zmieniać tak jak samochód wymieniamy, jak robimy remont w pomieszczeniu i zmieniamy meble czy wyposażenie tego pomieszczenia, to tak samo można robić z kominkami. Kominki z metaloplastyki to umożliwiają. Sam montaż, jak Państwo widzieli, to jest banalnie prosty. I demontaż dokładnie tak samo. Sprzedajemy dom, wyprowadzamy się, możemy swój ukochany kominek zabrać ze sobą lub sprzedać go w drugim obiegu. Firma Tapis też świadczy usługi. Po paru latach możemy przyjechać, zabrać ten kominek w rozliczeniu, postawić coś innego, coś jeszcze ciekawszego, jeszcze bardziej futurystycznego. Dlatego proszę nie zamykać się, proszę śledzić nasz dział aktualności w serwisie www.tapis.pl, gdzie znajdują się ogromne mnóstwo inspiracji, gdzie można zobaczyć ogromną paletę kominków podwieszanych z metaloplastyki. Dziś kominek to tak jak mebel. Zmieniajmy go według naszych upodobań, potrzeb czy naszego wystroju. Więcej informacji na temat piecy kominkowych z serii producenta firmy jydepejsen znajdziecie Państwo w serwisie internetowym idepejsen.pl lub w dziale aktualności www.tapis.pl. Ja ze swojej strony serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych prezentacji. Pozdrawiam.